Kiedy byłem dzieckiem, a następnie nastolatkiem, zawsze słyszałem, że aby być zbawionym, to trzeba przestrzegać przykazań Bożych. Ale przykazania Boże, jakie wówczas znałem, były to przykazania katechizmowe, a nie biblijne, a różnica jest znacząca. Otwórzmy Księgę Rodzaju, 20 rozdział, i tam przeczytamy przykazania, które należy przestrzegać, które Pan Bóg dał na górze Synaj swemu ludowi. A Pan mówił wszystkie te słowa i rzekł: Jam jest Pan Bóg Twój, którym cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał innych bogów obok mnie. Nie czyń sobie podobizny rzeźbionej, czegokolwiek, co jest na niebie w górze i na ziemi w dole, i tego, co jest w wodzie pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał i nie będziesz im służył, gdyż ja, Pan Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze winę ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie nienawidzą, a okazuję łaskę do tysiącletniego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Nie nadużywaj imienia Pana Boga Twojego, gdyż Pan nie zostawi bez kary tego, który nadużywa imienia Jego. Pamiętaj o dniu sabatu, aby go święcić. 6 dni będziesz pracował i wykonywał wszelką swoją pracę, ale siódmego dnia jest sabat Pana Boga Twego. Nie będziesz wykonywał żadnej pracy, ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służebnica, ani twoje bydło, ani obcy przybysz, który mieszka w twoich bramach. Gdyż w 6 dniach uczynił Pan niebo, ziemię i morze i wszystko, co w nich jest, a siódmego dnia odpoczął. Dlatego Pan pobłogosławił dzień sabatu i poświęcił go. Czcij ojca swego i matkę swoją, aby długo trwały twoje dni w ziemi, którą Pan Bóg twój da tobie. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Nie pożądaj domu bliźniego swego, nie pożądaj żony bliźniego swego, ani jego sługi, ani jego służebnicy, ani jego wołu, ani jego osła, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego twego. Przykazania Boże, prawo Boże bardzo często są wymieniane w psalmach. Jeden z psalmów, najdłuższy psalm, psalm 119, Często wspomina właśnie o prawie Bożym. I wiersz 93. Nigdy nie zapomnę przykazań Twoich, bo przez nie zachowujesz mnie przy życiu. Natomiast wiersz 152. Od dawna wiem o przykazaniach Twoich, że ustanowiłeś je na wieki. Wielu chrześcijan mówi o miłości, lecz często pomijają dekalog, mówiąc, że on jest dla Żydów albo że przykazania już nie obowiązują, ale Słowo Boże mówi zupełnie co innego. Ewangelia Mateusza, 5 rozdział, 17-18. Nie mniemajcie, że przyszedłem rozwiązać zakon albo proroków. Nie przyszedłem rozwiązać, lecz wypełnić, bo zaprawdę powiadam wam, dopóki nie przeminie niebo i ziemia, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z zakonu, aż wszystko to się stanie. W Ewangelii Jana, 15 rozdział i wiersz 10 mówi nam o tym, że Pan Jezus, który żył na tej ziemi, również był wierny przykazaniom Bożym, przestrzegał je, wypełniał prawo. Jeśli przykazań moich przestrzegać będziecie, trwać będziecie w miłości mojej, jak i ja przestrzegałem przykazań Ojca mego i trwam w miłości Jego. Czyli widzimy, że sam Pan Jezus przestrzegał przykazań, wierny był przykazaniom Bożym, więc jeśli mówimy, że naśladujemy Jezusa, powinniśmy czynić tak, jak On czynił. Pierwszy list Jana, 5 rozdział, 2, 3 wiersz. Po tym poznajemy, iż dzieci Boże miłujemy, jeżeli Boga miłujemy i przykazania Jego spełniamy. Na tym bowiem polega miłość ku Bogu, że się przestrzega przykazań Jego, a przykazania Jego nie są uciążliwe. Pierwszy list Jana, 2 rozdział, 3, 4 wiersz. Z tego wiemy, że Go znamy, jeśli przykazania Jego zachowujemy. Kto mówi znam Go, a przykazań Jego nie zachowuje, kłamcą jest i prawdy w nim nie ma. Ewangelia Jana, 14 rozdział i wiersz 15. Jeśli mnie miłujecie, przykazań moich przestrzegać będziecie. Wszędzie jest mowa w Piśmie Świętym, że jeśli chrześcijanin kocha Boga, jeśli miłuje Boga, to będzie przestrzegał przykazań Bożych. Będzie wierny prawu Bożemu.
Teraz pierwszy list Jana, 3. rozdział, 21, 22 wiersze i 24. Umiłowani, jeżeli nas serce nie oskarża, możemy śmiało stanąć przed Bogiem i otrzymamy od Niego o cokolwiek prosić będziemy, gdyż przykazań Jego przestrzegamy i czynimy to, co miłe jest przed obliczem Jego. A to jest przykazanie Jego, abyśmy wierzyli w imię Syna Jego, Jezusa Chrystusa, i miłowali się wzajemnie, jak nam przykazał. A kto przestrzega przykazań Jego, mieszka w Bogu, a Bóg w nim. I po tym duchu, którego nam dał, poznamy, że w nas mieszka. List Jakuba, 2. rozdział, od 10 wiersza. Ktokolwiek bowiem zachowa cały zakon, a uchybi w jednym, stanie się winnym wszystkiego. Bo ten, który powiedział nie cudzołóż, powiedział też nie zabijaj. Jeżeli więc nie cudzołożysz, ale zabijasz, jesteś przestępcą zakonu. Tak mówcie i czyńcie jak ci, którzy mają być sądzeni przez zakon wolności. Kaznodziei Salomona, 12 rozdział, wiersz 13-14. Wysłuchaj końcowej nauki całości. Bój się Boga i przestrzegaj Jego przykazań, bo to jest obowiązek każdego człowieka. Bóg bowiem odbędzie sąd nad każdym czynem, nad każdą rzeczą, tajną, czy dobrą, czy złą. Jeśli naprawdę kochasz Boga, będziesz przestrzegał Jego przykazania, nie po to, aby być zbawionym, ale z wdzięczności za zbawienie, jakie od Niego otrzymałeś.